Siemaneczko, tutaj Krystian z Bandy Świstaka, nowy najlepszy polski dziennikarz dla kanału Moniki Laskowskiej, najlepszej polskiej dziennikarki. Ze mną jest Ula.
Siema, siema, witam.
Na start powiedz mi, jak oceniasz całą otoczkę Rutkowskiego na gali mmavip? Wiedziałaś o tym?
Nie wiedziałam, zajebiście, naprawdę zajebiście wyszło fajnie.
Tak, wyszły fajne dymy.
Zaskoczenie pozytywne, no.
Powiedz mi coś o twoim przeciwniku, jakby walczysz z chłopakiem, zacznijmy od tego, w ogóle tutaj wielkie gratulacje dla ciebie, że podjęłaś się walki z mężczyzną. Czy jest dla ciebie jakiś taki problem, jakby większa obawa, czy jakoś nie przejmujesz się, nawet lepiej dla ciebie, bo to będzie większe show?
Powiem ci, każdy zawodnik jak wchodzi do klatki, to ma obawy zawsze, natomiast jakoś większych obaw nie mam, nie, nie. Myślę, że sobie poradzę, zobaczymy.
Jasne, super. A powiedz mi, jak wyglądały twoje przygotowania do walki? Ile się przygotowywałaś?
2 miesiące od razu po dwójce, po VIP-ie dowiedziałam się, że walczę, no i miałam te 60 dni. Tydzień wypadł przez chorobę, no i cisłam cały czas. Starałam się jak najczęściej, praktycznie codziennie te MMA były, musiałam siłowe odłożyć, to już mówiłam na poprzednich wywiadach. Brakuje mi tych siłowych, ale wrócę teraz po walce, wrócę chociaż na miesiąc na siłowe, bo to jednak daje mi no, satysfakcję większą. MMA ciężkie, ale fajne, spodobało mi się.
Tak, na pewno ciekawy sport, uczy dużo charakteru. Czyli rozumiem, że po arm wrestlingu będziemy spodziewali się tutaj nokautu z prawej ręki.
Zobaczymy, czy prawa, czy lewa. I startuję na prawą, i startuję na lewą.
Aha, bo tam masz lewa i prawa ręka, tak?
Tak, złoto mam i na prawą, i na lewą, więc oczywiście amatorsko, bo wiele osób mi zarzuciło, że powiedziałam tam w którymś wywiadzie, że jest to zawodowy arm wrestling, natomiast jedne zawody już były debiutancko, niestety się na nie spóźniłam, nie dałam rady wystartować, odbyły się starty troszeczkę wcześniej, parę minut, ale debiut był na ostatnim miejscu na listach, natomiast to jest amatorsko, prawa, lewa ręka działają, więc zobaczymy, z której będzie knockout.
A bardziej wolisz parter czy stójkę?
Ja nie powiem.
Okej, no dobra, to jest tam taką ciekawostkę na jutrzejszą walkę.
Tak, tak.
A w ogóle ty z Częstochowy chyba jesteś, co nie?
Wiesz co, chłopaka mam z Częstochowy i praktycznie od 6 lat ponad. Jestem tutaj od piątku do niedzieli, tutaj w skaucie mamy swój klub armwrestlingowy Gladiator Częstochowa. Pozdrawiam wszystkich uczestników i jestem tutaj 3 dni w tygodniu, więc ta Częstochowa i te moje Zawiercie i Łazy są tak podzielone, więc Częstochowę bardzo lubię i też tutaj żyję.
Ja też jestem Częstochowy, tutaj pozdrawiamy najlepsze miasto na świecie. Mamy Najmana, Jasną Górę, jest dobrze, kręci się to.
Tak, tak.
Ale nie wiedziałem w ogóle, że jest takie coś jak arm wrestling w Częstochowie. Dopiero teraz mi to uświadomiłaś, a mieszkam tutaj, no, 20 lat.
To ja ci zapraszam serdecznie na treningi.
Tak? Tutaj w skaucie? Spędziłem tutaj 7 lat swojego życia, wiesz?
Tak, w skaucie. Na salce crossowej mamy swój stół, mamy skrzynię z rączkami. Niebawem będzie jeszcze jeden stół. Klub mamy już legalnie. Klub jest już całkowicie klubem sportowym Gladiator Częstochowa. Wcześniej nie był, spotykaliśmy się tak w innym stylu, natomiast teraz już jest naszym klubem, więc jesteśmy z tego dumni. Teraz tylko wystarczy zrobić trenerskie papiery i sędziowskie.
A myślisz, że nadawałbym się na arm wrestling?
Jakieś tam predyspozycje mam, myślisz? Po budowie?
Po budowie nie da się ocenić, ponieważ tutaj budowa nie jest żadnym wyznacznikiem siły, jeżeli chodzi o siłowanie na rękę, więc myślę, że trzeba byłoby się sprawdzić przy stole.
Aha, to trzeba Tu nie siła, lecz technika. Ty co, może jakaś walka przy stole? A czyli walka.
Oczywiście.
Może się mierzymy, no?
Oczywiście może być walka przy stole, natomiast z chłopakami ja jestem kategoria kobiet, senior. Ty będziesz, ile masz lat?
20. A na ile wyglądam?
No to też już tak 20. <laughs> Też już senior i mamy też chłopaków twojej postury, więc na pewno byłoby z kim sparować.
O, świetnie, czyli super, super, sprawdzę to na pewno. A sparować to pięknie teraz brzmi, naprawdę, jakby normalnie szedł na trening MMA.
Tak, to jest sparring. Przy stole w armwrestlingu to są sparingi, sparowanie. To się tak nazywa. Tak samo jak mecze na żużlu, mecz, żużel, więc to też tak dziwnie brzmi, natomiast też w armwrestlingu jest to sparring, tak.
No jasne, super. No i co? W ogóle jaki jest twój stosunek do twojego przeciwnika? Bo widzę po niektórych po sytuacjach, że jakoś empatią do siebie nie pałacie.
Wiesz co, za dużo powiedział na social mediach takich niefajnych słów o mnie i no nie potrafię też go traktować tak, wiesz, poważnie. No i też z niego mam bekę, ponieważ no widzisz, co on sobą reprezentuje i <laughs> nie da się tego traktować poważnie i jako człowieka też go nie traktuję poważnie, więc tak jest jak jest.
Ci jednak do oktagonu wchodzimy z lekką nienawiścią, byś chciała go tam ukarać.
Znaczy wiesz co, nie ukarać. Ja oktagon traktuję czysto sportowo, nienawiści, jeżeli chodzi o nas wzajemnie, nie będę przekładać na oktagon. Chcę pokazać, czego się nauczyłam, mam nadzieję, że mi to się uda i sama trzymam za siebie kciuki. <laughs>
Ja tak samo. A powiedz mi, po walce masz już jakąś przeciwniczkę albo przeciwnika, lub nie wiem, zobaczymy, z kim chciałabyś się zmierzyć?
Ja czekam na propozycję. Chciałabym walkę stricte z kobietą, tak jak mówiłam u Moni na wywiadzie, na konferencji, że chciałabym też dziewczynę, która ćwiczy, sprawdzić się w ten sposób. Sparowałam z dziewczynami jiu-jitsu, z judo. Dałam sobie dobrze radę, natomiast one były w kimonach, więc łatwiej mi było chwycić w parterze. Chciałabym spróbować z dziewczyną, która będzie tak samo ubrana jak ja i będzie miała też dużo siły, która też jest zarażona sportem od kilku lat. Wtedy szanse będą wyrównane, natomiast nie wiem, czy jestem dobra, ale chciałabym też, żeby to dziewczyna była, która też zaczęła dopiero przygodę z tym sportem, żeby naprawdę mega, mega te szanse były wyrównane.
Jakby skrosować, twój przeciwnik zawalczy z Kenem, a ty z jego przeciwnikiem z Wiktorią.
Jasne.
Może takie coś. To by też było ciekawe. Taki cross.
Ja jestem za. Myślę, że Wiktoria też będzie za.
Albo to znowu krosik, ty z Kenem. <laughs> Zobaczymy, co wymyśli Marcin Najman.
Mogę. Z Michałem jak najbardziej też się piszę na tą walkę.
<laughs> Jasne, super. No to w takim razie co? Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dzięki.
Trzymaj się i powodzenia jutro.
No, trzymaj się. Do zobaczenia jutro.
Cześć, dzięki.